Drogie dzieci, dziś jest Dzień Ziemi, dlatego dam wam kilka rad, jak zadbać o nasz świat. Gdy umyjesz łapki swe, sprawdź, czy woda nie marnuje się. Zawsze gaś światło, bo zrobisz to łatwo. Drzewa papier produkują, wszyscy za to im dziękują. Gdy rysunek ci nie wyjdzie, odwróć kartkę, mniej drzew zniknie. Każdy śmieci segreguje, mało czasu to zajmuje. Papier oddziel od plastiku. Umieść w dobrym pojemniku. Każdy wyrzucajcie śmieci. Pamiętajcie o tym, dzieci. Rozejrzyj się dookoła, może twoja ulica pomocy woła. Domek elfów też pomoże, każdy tyle, ile może. Skrzaty, elfy i krasnale. Każdy maluch niech już wstaje i świetliki niech już biegną. Ziemię mamy tylko jedną.